Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Robocrafta i jest ze mną Plaga oczywiście.
Siema, Eniu.
I patrzcie, czym gramy.
Teresla. <laughs>
To jest Teresla. Tesla Teresa. Jest to mój robot, sam go zrobiłem przed sekundą, jak Plaga obierał ziemniaki.
Tak.
I teraz jeszcze taki announcement. Wbijajcie na Facebooki nasze, bo tam będziemy pisać. Jak będziemy nagrywać odcinek, będziemy grali waszymi robotami. Także będą wpisy się pojawiały i będziecie mówić nazwy swoich robotów, będziemy nimi grali.
Dokładnie, dokładnie.
Będzie fajnie.
Na przykład tak, na przykład napiszemy tam szukam robota dwa karanki.
Także lajkować. Czek. Lecę! Ale lecę!
Wow, wbijasz w typa?
Czekaj.
O star, ale się ciężko steruje tym twoim Tereslą.
Wbijam w typa. O bo...
<laughs> Poleciał, nie?
<laughs>
Hej, ja lecę teraz, patrz na mnie.
Patrz, jak leży!
Patrz, wow! Wow, widziałeś?
Nie mogę nic zrobić, ty!
Prawie go zabiłem.
Dołaż go rypnął. Stary, ja walnąłem w podłogę i nie mogłem się ruszyć już.
Wow, ja tu strzałem typa, patrz, on ledwo stoi, nie? Tylko przypał, bo zanim się...
<laughs> Patrz!
Dobijesz go?
Tererete. O. <laughs> Nie. <laughs> Jestem małym trasterem teraz tylko.
Wow! Ej, nie mogę go zabić.
What the fuck?
Nie, no.
Czekaj. 4, 3, 2, 1.
<laughs> Zabili mnie.
Tesla Teresa strzała.
Dobij kolesia tam, co stoi.
Dawaj.
On strzela cały czas.
Czekaj. Muszę najpierw zakręcić. Ty to... No nie wierzę znowu.
Co się stało? Nie dałeś żadnych silników na ten, na góra-dół.
No wbiłem się w tego, czekaj. Na boki.
No.
Ale jestem przemo.
Plazma dron, dawaj tego plazma dronka. Plazma dronek, tatara, plazma dron.
Już wiem, co spiłem. O Boże. Przynajmniej mam lekcję, że tak się nie buduje w górę tych robotów.
Plazma, BAM!
Poprawimy tę Tereslę.
Wow! Grzałem typa!
To niszczy ostro, stary.
Tylko zginął. Ej, no jest jazz, nie?
W następnym odcinku będzie poprawiona Teresla. Także jak już będzie w sklepie, a będzie na pewno.
Snajper! Snajper!
Snajper to można niszczyć tym.
No! Oj, nie trafiłem. Oj, nie trafiłem. Trochę, trochę, trochę to nie siadło, nie? Ale powiem ci, że widzisz tego snajpera, nie? Dawaj go. Tu na skale jest, nie?
Tak?
Dawaj go! Pam!
O! <laughs>
Co? Koleś mnie trafił chwilę przed uderzeniem i wywalił cały przód i go nie zabiłem, nie? Ale lecę, lecę, bo chcę.
Patrz na mnie!
O, Przemek.
<laughs> Czym ja jestem? Ej, tym trafić to jest masakra. Ale jak już się trafi, to...
Się już trafi.
O! Ale bym dostał.
To jest taki dart. Powinno się to dart nazywać, wiesz? Poważnie.
To jest Tesla Teresa.
Teresla.
O, Teresla, czekaj.
Bam! Masz, skurczybyku. Przygrzałem mu level, mi wbił od razu, nie? I to jest przeopcja, bo go uderzysz i odlatujesz na bok.
O, lecę. Lecę! Jest! Ale dostał tubę!
Zaznaczaj tych, co ich zdzielisz, to ja ci będę pomagał, nie?
No!
Będę ich dobijał.
O, ja też dostałem. Jestem tylko...
Your bottom fusion
O, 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 o.
O, mogę lecieć tylko do przodu,
tower is under attack.
Dobra.
czekaj. Like a waterfall. Dlaczego nie mogę przeładować?
Nie ma, to się musi wyleczyć.
Czemu nie mam... A to Tesli już nie ma?
Tower is under attack.
Tesla jest tak, że on uszkadza ten klocek, musi się wyleczyć 10 sekund.
Aha. Dobra, ogarniam. O Boże.
No, musimy dodać jakiś silnik góra-dół, wiesz?
Czekaj. Tak?
Bo <laughs> są takie momenty.
Zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie musimy. O Boże. Stary, <laughs> jestem takim małym kupalem.
Bo
Jeszcze niczego nie jeszcze nie biłem drugiego levela, stary.
ja już jednego kolesia zabiłem, nie? Trzeci level mam.
Czekaj. <laughs> Jak to w ogóle, wiesz, latam.
<laughs> O, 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 o!
O! Rape!
Dawaj go, dawaj go!
Pizza! O! <laughs>
O, trafiłem go! Ale się zwiesiłem.
I oni mnie też!
O, zabili mnie. O, stary.
O Boże!
<laughs> Tesla jest mega. Ile to jest zabawy, kupujcie tego robota, no.
Ale beka!
Jo.
Poprawionego.
Tesla.
No nie!
Poprawiony, niepoprawiony. To jedno.
Plaga! Stoję znowu, wbiłem się w ziemię i nie mogę ruszyć.
Jak kolesia go... Ło, zdzieliłem go jedną Teslą.
Co to za robot w ogóle?
Przemki, atakujcie, co jest grane.
Trzeba będzie dodać jeszcze jakąś Teslę jej chyba.
No, no, no. Nią. Ło, zwiesiłem się. Czekaj, czekaj, ukształtowanie terenu mnie wsparło trochę. <laughs> Lecę! Lecę! Pop, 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 pop.
Czekaj!
MG Cruiser.
Uuu.
Masz.
Te Tesle są tak cholernie ciężkie.
No, ciężkie są. Ciężko się tym lata.
O. I dlatego one tak wolno lata.
Ło.
Tank spotted.
Rail tank.
Czekaj. Czekaj.
Rail flyer spotted.
Czekaj. O.
Nią.
O, o nie!
<laughs> Co?
Diabeł! Diabeł! No! Leć! Kurde! Nie! No i się wbiłem.
Znowu mi typ urwał Teslę samą, tylko cały przeżyłem, a Tesli nie mam. Wleciałem w niego tak robotem sobie, nie?
Ej, o co chodzi w ogóle, nie?
No.
Dobra.
Mam cię.
Lecę.
Teraz to już cię dorwę, nie?
Lecę.
O, ucieka. Uciekł, zrobił unik.
Your protonium reactor is under attack.
Nie.
Ja to raz trafiłem gościa dopiero w ogóle, stary.
O! O! <laughs> O w mordę. Co jest grane?
Tesla to będzie moja ulubiona broń w tej grze, to jestem pewien.
<laughs> To jest tak najbardziej trollowa broń chyba.
Jeszcze nie umiem nią grać.
Wiesz?
Okej, jest. I...
Ło! Jej!
Kurde, nie!
A! Ja już jednego typa zabiłem, więc prowadzę tutaj. Naszym... Wow, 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 wow.
Ale ten robot jest upośledzony.
Jest jak cholera, nie?
Trzeba by było mu dodać, wiesz co? Jakieś chodzaki.
Tak, to w ogóle, wiesz, wielu, wielu rzeczy tu mu brakuje, nie? <laughs> Ale zabawa jest przednia.
Wszystkiego.
Fusion shield is now
Ej, nie liczy się grafika, liczy się grywalność.
reactor is under attack.
<laughs> Także wiesz, nie narzekaj.
Tak.
Jest jazz, jest jazz.
O, czekaj.
<laughs>
Ło.
O nie, o nie.
O nie, o nie, nie.
Ma tendencję do zacinania się.
Dawaj go, dawaj go.
<laughs>
O, Maty, to nie! Nie!
Dawaj. Nie. O, okej.
O, o. To nie tak jak wygląda, stary. Nie strzelaj do mnie. Poczekaj chwilę.
Daj mi szansę.
Nie strzelaj. Nie strzelaj.
<laughs>
Nie strzelaj. Be gentleman.
Ej, nasi ludzie to w ogóle coś robią?
I tuba. O! <laughs>
Ja nie wiem. Coś robią ci nasi tutaj ziomki?
Nie wiem, tak się zastanawiam, czy w ogóle, czy w tym meczu się coś dzieje w ogóle?
Leżę na kolesiu w ogóle.
Ej, to jest taka beka, bo on się wbija tak perfidnie, rzeczywiście.
Ja leżę na typku.
Tesla Teresa Dart typowy.
Leżę na jakimś typku, w ogóle go Teslą nie mogę zdzielić, nie? Położył się na nim.
Okej. O, a! Nie! Nie wbij się! Nie, Teresa!
<laughs>
O proszę cię!
Nie, nie, zginę, zginąłem. <laughs> Ja już mam czwarty level.
Jezus Maria. Ja drugi.
Człowieku.
Cześć, zaraz trzeci.
Damage. Damage'a.
Ło!
<laughs>
Teraz mnie traf, cwaniaku. I co, nie dajesz rady?
Co się dzieje, chłopie?
Jestem całym samym silnikiem takim starym. O! I znowu. Iu. Ale ten robot jest beznadziejny. O Boże.
No jest trochę asterowny, trzeba przyznać, ciężko się nim lata.
Asterowny.
<laughs>
Agrywalny. Aspołeczny. Wszystko jest.
Wszystko A, A.
No i tuba. Ej, ty, czy w tym meczu coś się dzieje w ogóle?
Bam! Zabiłem go! Drugi kill!
Widziałem.
Człowieku! MLG!
To jest taki challenge.
MLG! No challenge jest grać tym robotem i coś zabić, to jest challenge, nie?
Będziemy robić Teresla challenge.
Teresla challenge. Nominuję tutaj wszystkich chętnych, proszę bardzo.
Fusion tower.
Miau.
Fusion shield is
<laughs> Koleś mnie nie może zabić.
O nie, nie, Teresa, dobrze.
Co jest grane?
Przód, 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 prawie trafiłem. Fuck.
O, w mordę. Tesla to jest gateway vehicle, człowieku. Przeżyłem wszystko.
To jest wehikuł przyszłości.
<laughs>
To chodzi, to jest taki one shot.
Tak.
Tylko że nawet nie bierze na one shota.
Nie no, ja zabiłem jednym strzałem, dwóch już, nie? Trzeba w sam środek robota trafić, nie?
Tak?
Nie, nie tam, że boki czy coś, tylko z samej góry.
No o Boże, wbiłem się w ścianę.
O, SMG.
plasma tank spotted.
Ty, no i nie wylecę, nie?
F. F, się obracaj.
Wcisnąłem F i on grzeje cały czas ścianę.
Może da radę, jak nie, to respawn. Nie ma. No nie! Co to było?
Dobra, zaciąłem się.
O! Tesla jest mega, nie?
Teresla. New Pokadi.
Mega troll robot. Ale ścinki są straszne, nie wiem, co tu się dzieje.
No też właśnie tak przycina czasami, nie?
Tak, jakby lagi były coś. O nie, zginąłem, zginąłem.
Ja pierdzi! <laughs> Jestem one-shotem takim strasznym.
Koleś tam niszczy reaktor. Diabeł. Trzeba go rozwalić, dawaj, respawnuj się.
Jaki reaktor? Tesla, Tesla, Tesla. Mój, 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 mój.
Co?
Kurwełe, nie wbijaj się, Teresa!
Nie. Co to było?
Czekaj.
Wow, dostałem level za asystę tutaj. Wow, przyjęli na wieżę.
Dobra, diabeł, na spokojnie.
Parę.
Zgrzeję kogoś, chociaż jednego killa muszę zdobyć.
Dobra. Powodzenia. <laughs>
Nie! Dostałem tubę!
No nie.
I spadłem.
Wow! Ja to wyrwałem tutaj.
Ja pierdzielę!
Co? Co to było? Kto mnie zabił? Koleś snajper. O, przejęli wieżę.
Jedyne, co jest dobre, to jest... Nie możesz bić levela, ani nic nie możesz zrobić, ogólnie jesteś bezużyteczny,
Hej, prawda. Wow!
ale się szybko respawnujesz.
Trzeciego typa zabiłem.
Czekaj.
Człowieku.
Czekaj, ja mam swój cel. Mam tam swój cel.
Nie.
Mam swój cel.
Dobrze.
Mam cel, mam cel, mam cel, mam cel.
Mam cel.
Mam cel. Patrz, jestem! Nie, Teresa, dawaj! Tu! Kurde, obok niego.
Oj.
No i nie, nie bijaj się, nie bijaj się. O, nie trafił, okej, okej, okej. Uciekaj, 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 uciekaj.
SMG Cruiser.
I teraz zakręcamy.
Padaj, łobuzie.
Pięknie.
Wow, byłby mój, no. Byłbym ukradł killa. Tu jest rail. Ten pada na strzała, nie?
Byłbym ukradł. Bym go zjadł. Czekaj!
Bam!
Czekaj.
Nie padł.
A!
Ale wpierdzieliłem go, nie?
No i się wbiła.
Gdzie się już wbiłeś?
Uciekaj! Uciekaj, Traster!
<laughs>
W ziemię.
Teresla. Teresla tak przybija takiego facepalma od czasu do czasu.
O co chodzi? Mają być hashtag Teresle wszędzie w komentarzach.
Bez kitu, hashtag Teresla. Ej, no. No i ominąłem typa, no. Co zrobisz? Chowam się. Chowam się za góry, za lasy.
Tam ktoś spawa wieżę.
O, stary.
O, jest tam mój cel.
Już podleci.
Nie jestem... Czekaj. Dawaj, dawaj, kurde!
Tego.
Nie uciekaj, nie uciekaj. Ej, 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 Przemo!
Bam!
Kurde, ubiła się.
Bam!
Kurde, tuba.
Dostał pół życia mu spadło. Człowieku. To jest kill. Oj, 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 SMG do mnie ładuje.
O, o, uciekaj, diabeł.
Słabo.
Uważaj, jest!
<laughs>
No nie, nie! Fuck! Fuck.
Typa muszę dobić. Teresla Challenge jest OP.
Teresla challenge.
Poważnie. Musicie tego spróbować.
Ej, ale ten mecz się chyba nie skończy dzisiaj.
Jak to nie? Patrz, już czwartego killa wbijam.
O co chodzi w ogóle?
Nie! Zabił mnie, zanim w niego uderzyłem.
Dostałeś tubę tak przed samym tym.
Tak, już chyba ze 3 razy mi tak miałem, nie? Jestem idealnie wcelowany, koleś mnie zabija. Boga, jeszcze ucieknę, jeszcze się obudzę. Teresla jeszcze wróci po ciebie. Zginiesz.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Leć, Teresla.
No nie. Trzeba perfekcyjnie wcelować, stary, nią.
Tak, i żeby cię nie zabił jeszcze, jak jesteś już wcelowany. No, kurde, ale masz farta, typie. Dam ci żyć tym razem.
O, lecę!
Dasz radę.
O, tuba! Ale dostał!
Dasz radę.
Pięknie, ale przeżył, pierdzielony.
Bardzo ładnie.
Teresa, nie drób mi tego. Don't die on me, fuck me.
<laughs> Ej, ja już mam siódmy. Wow.
Ja tu mam...
Nie, to już pada na strzała.
Ja mam 12 deadów już, stary.
Ja to zginąłem już, człowieku, 6 razy, nie? Ale 3 killsy.
Ja 12. A ja 0.
<laughs> Diabeł, 350 damage'a, nie? To wiesz. O, w mordę.
Czekaj, mam ofiarę.
Ciśnij ich.
Mam ofiarę.
I... Tuba! Ale mu pieprznąłem!
Wow.
Uciekaj diabełem teraz! Kręć się w kółko, najlepsza taktyka.
Tak.
No gościu ma 0 HP!
Gdzie?
Teresla, dawaj, don't die on me!
Zaznacz go.
Pod wieżą.
Zaznacz. Pięknie.
Zaznaczony jest, obok mnie, pod wieżą jest.
Lecę na niego.
Ale się spawniłem.
Tu, tu, tru, tu, tru, tu, tru. Tru, tu, tu, tru.
No nie ma to tamto. Uciekaj! O, fuck me.
On się już chyba leczy, wiesz.
No, padłem. Nie, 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 atakował.
Bam!
Dawaj go!
Ginął.
Pięknie.
Yeah. Tak.
Musimy latać razem.
Współpraca.
Jak już ogarniemy sterowanie Teresli, to będzie gitara.
<laughs> Nieźle, Tereslą da się latać. <laughs> No, wierzę, że nie mamy.
Ale nie mamy wieży, że...
Oj. Teresla musi się trzymać bardzo wysoko.
Jest jakiś 11 level.
O, jest jakiś tank tutaj. Też celuję.
Celujemy. Na spokojnie. I dostałem tubę i padłem.
Bam! Zginął. Ja, no został kawałeczek robota, nie? No.
Ewentualnie można robić coś takiego, że wbijasz się jak najwyżej i ze samej góry pikujesz.
No. I lecisz z samej góry. Tak, to jest najlepsze. Najlepsze.
Tylko jak trafisz, to jest dunk.
To jest desert, ale ciężko trafić. <laughs> To właśnie to jest taki warunek ciężki do spełnienia.
No.
Jak trafisz, nie?
Dokładnie.
Najlepiej snajperów, bo oni stoją w miejscu i się niczego nie spodziewają. Nie? To jest.
Tak.
Tak, koleś tutaj leci.
Czekaj.
Nie mogę go dogonić.
Poszukujmy swojej ofiary. Jest, mam coś.
Co?
Coś tu jest.
Zahaczyłem typa skrzydłem zamiast z Teslą, nie?
No nie.
Ej.
Przypał trochę.
On leciał tak obok mnie.
Tesla Teresa.
Teresa Tesla, Tesla Teresa.
I pikujemy. Nie w tą stronę!
Tak.
No i się wbiłem.
Mamy wieżę.
Uciekaj! A!
Czekaj, czekaj, muszę wycelować, nie zabijaj mnie jeszcze. Oj, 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 oj. <laughs> No okej.
No upośledzony robot.
Nie, no co to jest okej, jest bardzo dobry, tylko...
Ale piękny. Jest upośledzony w fajnym tego rodzaju sensie.
<laughs> W całym sensie.
Rodzaju sensie. Paulo Coelho.
Okej. Polecę do ciebie, cześć, patrz, jaki jestem wielkim robotem.
Cześć.
Ej.
Diabeł, diabeł, tu, plagę. Diabeł to ja jestem.
<laughs> Ej.
Co ty? Trafię, dzisiaj kogoś trafię, na tym odcinku.
Cześć. O, o, o.
Wow, tam się przerzucają, widziałeś to?
Ło, tam SMG Cruiser, patrz, ledwo żyje, nie? Nie, no tam nie ma szans, że się wbił gdzieś chyba. Mam wrażenie.
Ech!
Ja tutaj snajpera spróbuję.
Ale ludzie muszą mieć bekę, jak się tak na nas patrzą, jak my się tak przed nimi wbijamy perfidnie.
Oj, gdzieś taka gleba, wiesz, myślę, fajny roku. BAM! Nie, no przeżył, no.
Okej.
Jedną Teslą go trafiłem, a dwie nie trafiły.
Trafiłeś? Kurde, nie strzelaj do mnie. Stary, co tu się stało w ogóle?
Mam 9. level już.
What the fuck? Ej, zniszczyli mi tą środkową... Ja pierdzielę, gdzie ty jesteś?
Latam.
Zniszczyli mi środkową tą bazę i mam tak jakby dwa oddzielnie latające te.
Co? Jak to możliwe?
No. No właśnie nie wiem, what the fuck.
Co za dement? Ja też jeszcze żyję, uciekam, nie? O, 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 o. To jest uciekająca Teresla. Panie. Tam dwóch snajperów się kampi od czasu do czasu. Oni są łatwym celem.
No, a jestem ciekawy, jak zadziała, jakbym się wpieprzył po prostu na ich bazę tą Teslą.
O, spróbuj. To jest warte przetestowania, wiesz?
Że takie darty robisz, taki easy win. Takie trzy osoby się po prostu wpieprzają w ten.
Bam! Co? I co? Ej, człowieku. Tak 3/4 to mu zabrałem, nie? Ledwo żyje.
Zobaczymy i... Ja! Boom! Tuba. Prawie nic mu nie zabrałem.
Aha.
Ten się odbiłem.
To rzeczywiście słabo.
Enemy's top fusion tower.
Bam! Nie dam ci spokoju.
Czegoś brakuje.
Oj. Oj, oj.
Czegoś tu brakuje, no.
Ej, udaj mi uciec, kolego, no.
Attack.
<laughs> Jaki zrzut.
Ech.
To jest grane, uciekam.
Dobra, respawn.
Is under attack.
Ło, ło. Uciekaj, Teresa. Dobra.
O, a już miałem kurde!
Uciekłem. Uciekłem. Żyję.
Zakręcaj diabeł, beczka, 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 beczka śmiechu.
I. <laughs>
O, wylądowałem.
Tower is under
Co tu się dzieje? Ej, to jest najlepszy mecz jak do tej pory. Poważnie. Teresla.
Bo masz co robić.
Mega produkcja.
Się skupiasz, tak?
<laughs> Tak.
Mega produkcja.
Mega produkcja. Po prostu triple A, nie?
Hit Polsatu.
Triple A.
tower is under attack.
O stary.
Czekaj.
To jest to. Pilnować wieży teraz.
Bottom fusion tower has been
I yeah! Fuck!
Tam, tam, tam. Niczego nie spodziewający się robot.
Teraz trafię. Stary, ja muszę trafić w tym meczu chociaż jedną osobę.
Nie trafiłem cię. <laughs> Jezu.
Jesteś mój?
Ja pierdolę.
Jesteś mój? Niczego się nie spodziewający robot.
Dawaj. Dawaj.
Oh, fuck!
Daj perspektywę.
Nie! Nie! Zostaw mnie!
Leć, leć.
Fuck me!
Nie udało się.
To jest takie, wiesz, jesteś taki masterplan, lecisz naprzeciwko niego i nagle taki ząg w ścianę.
Człowiek. Ty, bo my to wygramy jeszcze. To jest najlepsze, że my to wygramy.
Jak wygramy, to uszanowanko dla naszych teammateów, bo my nic nie zrobiliśmy w tym meczu.
O kurde. Ej, jak to nie?
Jest! O! O! Kurde, skręcił!
Już zrobiłem paru, nie?
Fuck!
Co człowieku. <laughs> Wypraszam sobie. Zabiłem 4 osoby. Mam 4 asysty, 4 zabójstwa.
Dobra, ja byłem bezużyteczny. Ja cały czas się wbijam w podłogę.
Ej, ale to też jest ważne, bo przynajmniej wrogowie zwracają na ciebie uwagę.
Wow! Ale tubę dostałem.
Tak.
Odwracam uwagę, tak. Bo próbuję we mnie cały czas celować, mają wszystko w dupie.
No, zwracają uwagę na naszych ziomków. Kill!
Ale piąty level bity.
Piąty kill.
Stary, tam jest taki niedobitek pięknie, ale to nie ty. Zabiłeś kogoś.
A, piąty kill.
Bieg.
Kostuala.
Snajpera znowu wziąłem, nie? Mam 10. level. Ja tu wybiję 3. O! O!
O, wygraliśmy.
Wygraliśmy, kurde, ja nie <laughs> wiem, jak to się stało, nie?
XD. <laughs>
<laughs> Tesla, hashtag Tesla.
Teresla.
Kupujcie, to jest Diabła Robot, bardzo dobry, jak widzicie.
Hashtag Teresla. 0,19! <laughs> Izak Kerry.
0, 0, 19, 3 asysty, brawo diabeł, brawo, brawo. Ja, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, Tesla.
Diabeł Kerry. Siemano. Cześć.
Ja pierd...